Białorusin Stepan K. usłyszał zarzut podpalenia marketu w Warszawie i jak wynika z ustaleń śledczych miał działać na polecenie rosyjskich służb specjalnych. Mężczyzna jest zamieszany także w inne kryminalne sprawy. Według prokuratury współdziałał z Olgierdem L., który ma znać Karola Nawrockiego, kandydata PiSu na prezydenta i który wcześniej odbywał karę więzienia za pobicia, sutenerstwo i kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą. Maciej Kępiński.
Miał być rzekomym uchodźcą z Białorusi. Okazał się szpiegiem i dywersantem. Teraz grozi mu dożywocie.
Stepan K. działał na rzecz obcego wywiadu, a konkretnie na rzecz wywiadu Federacji Rosyjskiej. Jest to pierwszy przypadek, kiedy wprost informujemy o tym, że działania sabotażowe na terenie Polski były zlecone przez wywiad rosyjski.
Niemal miesiąc przed tym gigantycznym pożarem centrum handlowego przy ulicy Marywilskiej w Warszawie Stepan K. w kwietniu zeszłego roku podpalił hipermarket budowlany przy ulicy Radzymińskiej.
Nie był to taki pożar jak w przypadku Marywilskiej, tak więc od razu w zasadzie udało się uzyskać materiał dowodowy wskazujący, iż to zdarzenie miało charakter podpalenia.
Mężczyzna wszedł na teren marketu budowlanego, rozlał łatwopalną ciecz i pozostawił urządzenia umożliwiające zdalne wywołanie pożaru. Ogień wybuchł o świcie, kiedy w budynku nie było klientów. Mimo że systemy przeciwpożarowe zadziałały bez zarzutu, straty wyniosły około 3,5 miliona złotych.
Zaczęła się ta sprawa od ustaleń Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, od ustaleń policji tutaj stołecznej. Ta wymiana informacji, uruchomiona technika, taktyka, ale przede wszystkim doświadczenie funkcjonariuszy i policjantów pozwoliła na ustalenie i zatrzymanie sprawcy.
Dywersant usłyszał zarzuty podpalenia i szpiegostwa na rzecz wywiadu Federacji Rosyjskiej. Sąd zdecydował o 3-miesięcznym aresztowaniu, ale to tylko formalna decyzja, bo Stepan K. już siedzi w areszcie w związku z inną sprawą. Jest podejrzany o udział w zorganizowanej grupie przestępczej, zajmującej się werbunkiem i organizacją działań dywersyjnych na rzecz rosyjskiego wywiadu. W wyniku tego śledztwa zarzuty kilka miesięcy temu usłyszał także Olgierd L. Gangster z Trójmiasta stał się szerzej znany, gdy jego nazwisko znalazło się w słynnym raporcie opisującym relacje Karola Nawrockiego z ludźmi z gdańskiego Półświatka. Olgierd L. został w nim przedstawiony jako jeden ze znajomych kandydata PiS na prezydenta.
Olgierd L. ma zarzuty w wątku czysto kryminalnym. Jego zarzuty między innymi polegają na tym, że zlecił Stepanowi K., czyli naszemu podejrzanemu obecnemu, pobicie dwóch osób.
Już 5 lat temu dziennikarze Superwizjera w materiale o gangsterskiej działalności Olgierda L. mówili o jego powiązaniach i znajomości z Karolem Nawrockim.
Między innymi takim charakterystyczną cechą, którą odkryliśmy, badając różnego rodzaju wątki dotyczące tego człowieka, było to, że pojawiał się w Muzeum II Wojny Światowej w czasie, kiedy Dyrektorem jego był Karol Nawrocki.
Olgierd L. powiązany jest także z Kamilem K., pseudonim Korek, zatrzymanym w maju wraz z dwoma Białorusinami w sprawie podpaleń na zlecenie rosyjskiego wywiadu. Chodzi m.in. o magazyn Palet w Markach pod Warszawą i restaurację w Gdyni.
Okazuje się, że Polska jest bardzo atrakcyjnym krajem dla służb wschodnich, dla służb szpiegowskich, wywiadowczych rosyjskich. Od początku rozpoczęcia wojny na Ukrainie polskie służby zatrzymały 42 osoby podejrzane o szpiegostwo.
Wśród nich Ukraińcy, Białorusini, Rosjanie, ale niestety także Polacy. Wszyscy mają jasny cel.
Sprawdzić służby polskie, jak działają, zdestabilizować spokój w polskim społeczeństwie i obserwacja, co się wydarzy, jaki będzie kontrodpowiedź naszego państwa w stosunku do zaistniałych wydarzeń.
Postępowanie, które zaowocowało zatrzymaniem Stepana K., dotyczy również podpaleń innych sklepów wielkopowierzchniowych w Polsce oraz w krajach Europy Środkowo-Wschodniej. Sprawę bada wspólny polsko-litewski zespół śledczy.
Tych akcji podpaleń było znacznie więcej i sądzę, że takich postępowań, które mogą doprowadzać do zatrzymań, takich jak to, którego byliśmy ostatnio świadkami, zdarzy się w nadchodzącym czasie więcej.
Wciąż jednak nie wiadomo, jak spłonęło centrum handlowe przy Marywilskiej. Prokuratura jeszcze bada, czy mogło to być podpalenie i działanie na rzecz obcego wywiadu.
Na razie nie mam jeszcze zgody na potwierdzanie tego informowania. Nie mamy nadal tej opinii ostatecznej, która będzie do końca czerwca ma być wydana.
Maciej Kępiński, TVN24.